Grupa Azoty. Główny partner polskiego narciarstwa.
Panie Kamilu, co skok dzisiaj to lepszy? Widać, że ta dobra praca, o której pan mówi, ciągle jest wykonywana i idzie w dobrym kierunku tym razem.
Tak, rzeczywiście dzisiaj trochę dobrej pracy zdołałem wykonać i niemniej jestem zadowolony z przebiegu treningu, jak i kwalifikacji.
Dzisiaj nie trzeba było liczyć kropli deszczu, tylko odbyły się takie trzy porządne serie. Były to takie serie, które były potrzebne w takich laboratoryjnych warunkach?
No pewnie, że tak. Myślę, że tego nie trzeba komentować. Skoki czy treningi w dobrych warunkach jak najbardziej są potrzebne i się nie tylko nam, ale każdy ze startujących, ba nawet każdy z aktywnych skoczków narciarskich lubi taką pogodę, kiedy jest cisza, bezwietrznie, lekko przymrożone warunki, no i można wtedy, tak jak mówię, wykonywać dobrą pracę.
Które elementy nadal jakby podlegają poprawie jeszcze?
No po części jeszcze trochę szwankuje moment odbicia, jest dosyć spóźniony, ale dzisiaj na szczęście znalazłem dobre, dobre tempo odbicia. To jest trochę wszystko ze sobą powiązane, nie chcę tutaj wchodzić w szczegóły, bo namieszałbym tylko, ale są jeszcze elementy, które wymagają poprawy, aczkolwiek to już nie jest taka przepaść, jaka była jeszcze na przykład, nie wiem, miesiąc, czy 2 tygodnie, czy 3 tygodnie temu.
Odwołane zawody w Oslo przeniesiono na Mamut Vikersund. Czy ta decyzja cieszy?
No, dobrze, że zawody się odbędą, aczkolwiek no zobaczymy, jakie też będą warunki w Vikersund, prawda?
Dzisiaj mamy 9 lutego. Z czym kojarzy się panu ta data?
9 luty? No nie wiem, z dniem zawodów pewnie. <laughs>
Mała podpowiedź, Soczi, Rosja, pierwsze złoto olimpijskie. Jak wspomina pan tamten dzień sprzed 2 lat?
No, bardzo, bardzo to są miłe wspomnienia, aczkolwiek ja staram się patrzeć do przodu, to co się wtedy wydarzyło, no to dla mnie jest to piękna historia, ale jednak historia. Będzie jeszcze czas, żeby sobie powspominać, pooglądać to, co się zdobyło i może wrócić myślami do tamtych chwil, ale teraz skupiam się na tym, co jest teraz, w tym momencie, to co mnie czeka w najbliższym czasie.
No właśnie, jest to historia, ale taka historia chyba budująca, pokazująca, że da się jednak.
Tak jest.
Udało się coś pospacerować dzisiaj w tej pogodzie po mieście, czy jednak spokojny odpoczynek w hotelu?
Nie no, nie przyjechaliśmy tutaj spacerować po mieście, ale no, jakby wolny czas wykorzystuję na odpoczynek, na regenerację. Tego wolnego czasu nie ma zbyt wiele, zawodów jest teraz dużo, grafik jest dosyć napięty, także trzeba szukać bardziej spokoju, bardziej regeneracji niż, że tak powiem, aktywnego spędzania wolnego czasu.
Wygrywał pan już na tej skoczni. Jak oceni pan ten obiekt? Bo jest on dosyć jednak starego profilu.
Obiekt jest bardzo dobry.
Dobra, także życzymy dobrych skoków jutro i powodzenia.
<laughs> Dzięki.